Straciliśmy bramkę po dwóch rzutach rożnych. Pierwszy rzut rożny według mnie faul na naszym bramkarzu, ale nic to nie zmieni. Po prostu został przepchnięty i przyblokowany i skutecznie nie interweniował. I na zamknięciu znalazł się Cholewiak i straciliśmy bramkę drugą też po rzucie rożnym, gdzie jeden zawodnik tylko poszedł z Robakiem, a jest to specjalista w grze głową, a kilku zawodników nie wyskoczyło, chociaż kryjemy w strefie i powinniśmy to zrobić. I to były dwa błędy. Zresztą takie błędy jak z Arką Gdynia, gdzie ostatnio w doliczonym czasie straciliśmy dwa punkty, bo zremisowaliśmy zamiast wygrać. Tak samo po strzale głową, gdzie Helstrup wszedł i strzelił. I to są momenty, gdzie brakuje nam charakteru i tutaj musi być komunikacja, charakter. Ci zawodnicy, którzy stoją najbliżej bramki, mają skakać i tych bramek byśmy nie stracili. I takie błędy powodują, że jesteśmy w strefie spadkowej, ale nie poddajemy się i będziemy walczyć, ale gramy teraz w Zabrzu z Górnikiem, który stałe fragmenty ma perfekcyjne i jak dalej nie będziemy skakać, no to dostaniemy kilka bramek i zostanie nam ostatni mecz. A to może być mecz o honor, a nie o utrzymanie, bo już mogą się wyniki tak ułożyć, że będzie problem. Zobaczymy, no. Trzeba wracać do siebie i przygotować się jak najlepiej, chociaż końcówka ligi jest taka, że we wtorek już gramy w Zabrzu i potem czekamy na następny mecz. Mamy do zdobycia 6 punktów i tak do tego trzeba podchodzić i wszystko musimy zrobić, żeby te 6 punktów zdobyć. Dzisiejszy mecz nie dość, że nas kosztował utratę punktów, bo nawet ten jeden punkt by utrzymywał nas ponad strefą spadkową, ale nie wywalczyliśmy i kosztował nas też prawdopodobnie utratę kilku zawodników, ale zobaczymy, bo tak jak wspomniałem, liga przyspieszyła, gra się o życie, gra się na maksa i trzeba mieć szeroką kadrę, bo można kilku zawodników stracić, czy to przez kartki, czy kontuzje i można też się rozłożyć, tym bardziej szkoda nawet tego jednego punktu, że nie zdobyliśmy. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Czy mają państwo pytania? Proszę, Janusz Kołodziej.
Panie trenerze, jeśli jeden z najbardziej charakternych według mnie i nie tylko trenerów mówi, że brakuje charakteru jego piłkarzom, to coś musi być na rzeczy. Nie w zasadzie gdybania, ale nieprzegrywający główki Łasicki, o jego zdrowie najpierw pytam. I to jest chyba taka strata, bo on sobie radził z Marcinem we wszystkich dotychczasowych pojedynkach. Nie żebym kogoś innego obciążał. Najpierw, czy wie pan, czy będzie miał pan go do dyspozycji, a drugie, czy zgadza się z tą opinią, że właśnie może w tym kluczowym momencie zabrakło jednego, po oczywiście Furmanie, którego uważam za gracza meczu, najlepszego zawodnika.
Nie wiem, jutro będzie miał badania i będzie mądrzejsi. No jak zszedł, a to był mecz z kategorii naprawdę o życie, to musiało coś nastąpić, a tak jak wspomniałem, we wtorek gramy, to wątpię, żeby był zdrowy, bo jakby to było coś drobniejszego, to myślę, żeby dograł do końca. I pewnie go zabrakło, bo on ma w tej strefie niezły wyskok, bardzo dobrze gra głową.
On czyta grę.
No wszedł Adam Dźwigała, ale to też nie było w jego strefie, tam inni zawodnicy troszeczkę przysnęli i powinni skoczyć, nawet jakby piłki nie dosięgnęli, no to Marcin może by ją tak idealnie nie skierował, tylko by miał ją zasłoniętą. I tak jak mówię, no nie lubię gdybać. Jestem tu, żeby coś ciekawego powiedzieć i mówię, bo też nie będę tuszował rzeczywistości i po prostu trzeba jak mężczyźni podejść do tych następnych dwóch spotkań i po prostu takiej sytuacji ma nie być. Można głowę przegrać, ale niech się skacze trzech zawodników i wtedy jest błąd, może nie błąd, przeciwnik okazał się lepszy. No, a najbardziej to boli, jak właśnie gdzieś tam jeden, drugi z chłopaków nie wyskoczył, bo myśli, że jakoś to przejdzie, a tu końcówka meczu i było mało czasu na odrobienie strat. Merebaszwili miał idealną sytuację, ale dwóch zawodników gospodarzy na wślizgu wybiło piłkę. No tak się walczy i tu Śląsk się pokazał z dobrej strony, wykazał się skutecznością przy stałych fragmentach gry i szkoda, że my jesteśmy jako pokonani, ale trzeba z tym przeżyć i się szybko zebrać.
Proszę.
Antoni Bugajski, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, chciałem zapytać też o <clears throat> nastawienie drużyny na początku drugiej połowy, bo kiedy wyrównaliście w pierwszej połowie, wydawało się, że przejmujecie nawet inicjatywę. Był taki moment i pana zmiany też w drugiej połowie, pomijając wymuszoną zmianę, to były zmiany ofensywne. Czy nie ma pan pretensji do swojej drużyny, że w drugiej połowie nie zaatakowaliście bardziej zdecydowanie? Ja miałem takie wrażenie, że w pewnym momencie już zaczęliście bardzo szanować ten jeden punkt i piłkarze na boisku przynajmniej, ale tak jak mówię, pana zmiany pokazywały, że pan chce grać o pełną stawkę.
Dokładnie. Po to skrzydła zmieniliśmy. W planie też było wejście Angielskiego i chcieliśmy właśnie tu zaatakować i zagrać wabanka, ale kontuzja Igora spowodowała, że trzeba było postawić na zmianę i stopera wprowadzić na boisko i mieliśmy no, przed tą utratą bramki, bo był rzut wolny, z rzutu wolnego zrobił się rożny, po którym padła bramka, to my byliśmy w polu karnym i tam Ricardinho padł jak porażony prądem i tego nie widziałem, czy był kontakt, czy nie, no ale jak nie było gwizdka i VAR jest po to, żeby takie sytuacje rozstrzygać, to pewnie nie było tam kontaktu i piłka jest taka, że jak ty nie wykorzystujesz tej sytuacji, to zaraz jest piłka w polu karnym twoim i tak to było i tyle.